Stadion Widzewa Łódź jak zwykle wypełniony do ostatniego miejsca, jak zwykle niesamowita atmosfera w 33. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy. Przyjechał tu Lech Poznań, który wciąż ma szansę na podium i grę w europejskich pucharach, ale Kolejorz musi wygrać i Kolejorz od początku tego spotkania rusza do ataku. Anderson do Szymczaka i broni Rafał Gikiewicz. Chwilę później kolejna akcja gości. Z prawej strony Szymczak do Kristoffera Velde. 1-0. Kolejorz bardzo dobrze zaczyna ten mecz. Kristoffer Velde z 10. golem w tym sezonie. Świetnie wykończył to Norweg, ale też dośrodkowanie Filipa Szymczaka na centymetry wprost na głowę Velde. A więc 1-0 dla Lecha, który w pierwszej połowie jest stroną przeważającą i prezentuje się naprawdę dobrze. Chwilę później ponownie Kristoffer Velde i w poprzeczkę, no nie zrobiłby nic w tej sytuacji Rafał Gikiewicz, gdyby piłka leciała nieco niżej. Widzew po raz pierwszy atakuje w 40. minucie i w polu karnym Bartosz Mrozek nokautuje Kamila Cybulskiego. Mamy analizę VAR. Szymon Marciniak zaprosił Piotra Lasyka, sędziującego to spotkanie, przed monitor. Oglądamy razem z arbitrem i decyzja może być tylko jedna. Rzut karny dla Widzewa. Imad Rondić ustawił piłkę na 11 metrze. Rondić czy Mrozek? Rondić! Widzew doprowadza do wyrównania. Lech miał przewagę, ale do przerwy mamy remis 1-1. I to jest cieszynka na cześć Bartłomieja Pawłowskiego, który jest kontuzjowany i już do końca tego sezonu nie zagra. Bartosz Mrozek, który sprokurował rzut karny w pierwszej połowie, w drugich 45 minutach ma mnóstwo sytuacji i okazji do tego, aby się zrehabilitować. Tutaj broni strzały i Bizy, i Żyro. Dobra, doskonała podwójna interwencja. A to już Kamil Cybulski. Cybulski, jest 2 na 1. Cybulski, no dlaczego nie podał? Będzie sam jednak strzelał, nic z tego, jest jeszcze Ciganiks i znów Bartosz Mrozek. No ale ten kontratak młody zawodnik Widzewa powinien rozwiązać lepiej. Po raz kolejny Bartosz Mrozek i po raz kolejny zatrudniony przez Kamila Cybulskiego. Filip Bednarek obserwuje poczynania swojego kolegi z drużyny z ławki rezerwowych, a teraz Cyganiks minimalnie obok słupka, potężne uderzenie. 84. minuta meczu. Rondić lobuje Bartosza Mrozka, tym razem swojego bramkarza ratuje Bartosz Salamon, który wybija piłkę sprzed linii bramkowej. Mikelisak, no i także Rafał Gikiewicz musi pokazać swoje umiejętności.
Naprawdę w dobrym tempie prowadzona ta druga połowa. Mnóstwo sytuacji podbramkowych z jednej, z drugiej strony. Jordi Sanchez mknie na bramkę Lecha Poznań. Jordi Sanchez jest w polu karnym. Sanchez i jeszcze raz Mrozek z problemami, ale łapie ostatecznie piłkę, która i tak wychodzi za linię końcową. To już doliczony czas gry. Jordi Sanchez i słupek ratuje Mrozka, ależ było blisko gola dla Widzewa Łódź. Jordi Sanchez tam jeszcze ucierpiał. Zobaczmy, trafiony tutaj przez Mrozka. Tym razem jednak nie ma rzutu karnego, nie ma też gola. Mikael Ishak fatalnie pudłuje kapitan Lecha Poznań. To cały czas doliczony czas gry. Jeszcze raz Jordi Sanchez z drobnymi problemami. Bartosz Mrozek, który na pewno był najbardziej zapracowanym człowiekiem na murawie. I Jordi Sanchez, i jeszcze więcej Bartosza Mrozka i jego doskonałych interwencji. No w pierwszej połowie puścił gola z karnego, ale w drugiej połowie prezentował się Bartosz Mrozek rewelacyjnie. Goli jednak, mimo że to była naprawdę dobra druga połowa w wykonaniu obu drużyn, już nie zobaczyliśmy. Widzew Łódź remisuje z Lechem Poznań 1-1, a to oznacza, że Kolejorz już definitywnie traci szansę na podium w PKO Bank Polskiej Ekstraklasie. W tym sezonie traci też szansę na występy w europejskich pucharach w następnym sezonie. Pewne jest, że trzecie miejsce w obecnych rozgrywkach w Ekstraklasie zajmie Legia Warszawa. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.